Siemano, dzisiaj otwieramy sushi. Ech. Wydam na to tutaj sporo niefortunnej kasy. Nie wydam aż tak drogo. Jak z wami mówię, dowiecie się, jak będziecie w Lidlu. W Lidlu w Żabce będzie taniej troszkę. Lub drożej, ale będzie mniej. Ja wiem, że będzie mniej. No i ten zapach. Sushi. O nie, o ja pierdzielę, zapomniałem sobie. Popatrzcie. Tutaj mamy ogórka. O nie. Zapomniałem sobie. No to co, otwieramy całe, bo trzeba ten. Dawaj mi nóż. Czuć śmierdzi tym ogórkiem jak. Ogórkiem najbardziej wali. Co? Nie! A tym wali. Aha, bo ogórki są. Tak, od tych ogórków. Tak. Tak dziwnie wygląda. To dla mnie nowość, bo ja pierwszy raz nie wiem, coś takiego. Niefortunnie to będę musiał wyciąć. Niestety. To jest właśnie ten płyn z ryb chyba. Tutaj mamy tak. Kapusta numer 1. Kapusta numer 2. Sos jakiś dziwny, nie wiem, co to za sos. Nie wiem, nie będę go jadł. No i drugi sos. Jakiś dziwny. Pewnie do tych ogórków nie będę go jadł. Mamy tak, zawartość.
Okrągłością i później wielkością. No i teraz tak. Teraz co? Mamy to. Tutaj, tu jest ryba. O nie, te pałeczki. Czemu to jest takie... Poczekaj, bo ja nie ogarniam tych pałeczek. Nigdy nie jadłem tymi pałeczkami. To nie powinno być podzielone? Nie wiem. Aha, ja wiem. Dobra, patrz. To się powinno chyba tak. Jak się nie mylę. Patrz, pyk. Puszczasz tutaj. Nie, to się nie tak robiło. Ale wali tym ogórkiem. Halo. Gdzie jest mój... Poczekajcie. Dziwnie pachnie to, ale spróbujemy. Możecie napisać w komentarzach, jak się trzyma te pałki, bo nie rozumiem. No zresztą, ej no, te pałki się ciężko trzyma. Chyba że tak. Mhm, dobra. Wiem. O, dobra, pojmuję, dobra. Widziałem na jakichś filmach takich, że mamy właśnie coś takiego. Sushi. Zawsze chciałam spróbować sushi. Sushi dushi. Ja dzisiaj na tym filmie nie pokazuję, bo są dwie części tego filmu. Jedna część będzie dzisiaj. Który dzisiaj jest? 17. 17 0 17 i drugi film będzie 18? 18 lub 20. Więc no. No. Widzicie tą zawartość. Ja wam pokażę to z góry. Macie tutaj całą zawartość. No.
Widzicie. Zawartość jak zawartość. No. Pa. Widzimy się w następnym filmie. Nie wiem, jaka jeszcze będzie, ale coś czuję, że jutro o godzinie 16:16, bo zaczynamy daily. Bye bye.